Witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że jesteście tam po drugiej stronie. W tym dniu szczególnym, ale tak w zasadzie muszę powiedzieć, bo chciałbym kilkoma rzeczami się podzielić. Myślałem właśnie o tym, czy ten dzień jest rzeczywiście takim szczególnym dniem, bo faktem jest, że Pan Jezus przyszedł na ten świat, że umarł za nasze grzechy, że zmartwychwstał. Natomiast w tych ostatnich dniach, kiedy tak sobie rozważałem i rozmyślałem na temat sensu tych świąt wielkanocnych, to dochodzę do wniosków troszkę, troszkę innych. Otóż, moi drodzy, zastanawiam się, co w czasie tych świąt w zasadzie powinniśmy, w jaki sposób powinniśmy być inni i inaczej się zachowywać niż poza tymi świętami. W jaki sposób, na jakiej podstawie możemy rozróżnić ten czas świąt wielkanocnych od czasu nieświąt, czyli tego czasu, kiedy tych świąt nie ma. I dochodzę do pewnych wniosków i chciałbym też się podzielić kilkoma fragmentami z Pisma Świętego, ale przede wszystkim na początek to chcę naprawdę serdecznie Was przywitać i powiedzieć, że tutaj wszyscy za Wami tęsknili. Jeśli chodzi o moje dzieciaczki, o rodzinę, żonę, wszyscy tutaj czekamy. Kościół chcielibyśmy, żeby znowu na nowo żył. Natomiast to wszystko się wynika, ta cała sytuacja wynika z tego, że no teraz takie rekordowe są te liczby zakażeń. No i musimy nie tyle co tutaj brać pod uwagę swoje własne poglądy, co sytuację taką realną, która jest w państwie oficjalną, bo to, co każdy nieoficjalnie myśli, jakie ma przekonania, to jest jakby zupełnie inna sprawa, ale w oparciu o te liczby, o to wszystko, co jest statystycznie podawane, no to też są pewne działania podejmowane, czyli rząd jakiś tam cały czas powołuje nowe rozporządzenia, podejmuje decyzje, no i my też musimy być światłością, a światłość polega na tym, żeby nie gorszyć ludzi, nie społeczeństwa i nie pokazywać, że jesteśmy jakimiś tam dziwakami, że my mamy swoje tutaj prawa. Zresztą Pismo Święte mówiło o tym wielokrotnie i mówi o tym wielokrotnie, że co cesarskiego cesarzowi, co Bożego Bogu, więc tutaj myślę, że to jest bardzo rozsądna decyzja. No a poza tym jest 20 metrów kwadratowych na osobę teraz, więc jeśli chodzi o te nowe rozporządzenie, no i w naszym kościele by się zmieściło 20 osób, więc nie chcemy tutaj tego przekraczać. To tak tylko gwoli informacji. Natomiast też chciałbym na początku tak gorąco prosić o modlitwę za Nadię, za Łukasza. Tutaj cały czas dobiegają do nas informacje. Mamy kontakt, pytamy też, także Nadia, jeśli tam słuchasz, i Łukasz, to pozdrawiamy Was serdecznie, naprawdę modlimy się gorąco wszyscy i też zachęcam wszystkich do modlitwy, żebyśmy stanęli w modlitwie i tak wołali do Pana Boga bardzo mocno o Was, o Wasz dom. Naprawdę nie przejmujcie się, nie martwcie, wszystko będzie dobrze, gwarantuję, ponieważ mamy dobrego Boga. Podobna sytuacja jest z Michałem.
Ale tam też docierają do nas informacje, że jest coraz lepiej. Także dziękujemy Panu Bogu. Ja się króciutko pomodlę. Ojcze nasz kochany w niebie, Ty, który żyjesz, modlimy się przez Jezusa Chrystusa w imię Jezusa, aby to wszystko zostało całkowicie uleczone, wszystkie te wirusy, które zostały tam w jakiś sposób jakby zaraziły ciała Nadii, Łukasza, ich rodziny, to modlimy się podobnie o Michała, aby to wszystko odeszło, ponieważ Ty jesteś naszym Panem, naszym uzdrowicielem i dziękujemy Tobie, Panie, że nie musimy niczego sobie zawdzięczać, ale wszystko zawdzięczamy Tobie i to Ty jesteś naszym uzdrowicielem i lekarzem, a nie my sami. Amen. Jeśli ktoś ma jakiekolwiek potrzeby modlitewne, to prosimy, żeby pisać, żeby się kontaktować. Jeśli macie tu ochotę, też zapraszamy do kościoła, można w każdej chwili przyjść. Są osoby, przychodzą, czasami sobie możemy porozmawiać z Mariuszem, z Beatką. To jest tyle chociaż radości mamy, że chociaż troszeczkę można sobie spędzić troszkę czasu razem, bo na to możemy sobie pozwolić. Dobrze, moi drodzy, chciałbym teraz takie dwoma fragmentami się podzielić z Pisma Świętego w tym dniu i tak jak wspomniałem wcześniej, rozważam ten temat i myślę o tym, czym się powinny te dni różnić i też sobie chciałbym, żebyście mogli sami zadać to pytanie, zastanowić się, czy te święta mają się różnić w jakikolwiek sposób. I wiecie, jak sobie myślę o tym, to o tym pytaniu, odpowiedzi na to pytanie, to zadaję sobie pytanie na temat urodzin, rocznic ślubów, tego typu okoliczności. I myślę, że to jest bardzo podobna sytuacja. Tutaj nie musimy komplikować bardzo wiele, nie musimy tutaj dorabiać jakichś teorii skomplikowanych. Po prostu jest całe nasze życie, moje życie relacji z żoną, moje życie relacji z dziećmi, wasze życie w relacjach, gdziekolwiek jesteśmy. No to tak samo z Panem Bogiem, jeśli my Go traktujemy poważnie i kochamy Go z całego swojego serca, to mamy z Nim relację, chcemy z Nim przebywać i chcemy Go kochać coraz bardziej z każdym dniem. No i to jest relacja z Panem Bogiem, która polega na tym, że się z Nim spotykamy, rozmawiamy, pytamy Go o różne rzeczy. No i też przychodzi taki moment oddzielenia, czy taki moment święta, w którym możemy w jakiś szczególny sposób to wspominać akurat to wydarzenie, które się wydarzyło, czyli o tej całej pięknej, niezwykłej, nadającej sens naszemu życiu historii śmierci i zmartwychwstania. Ale chcę powiedzieć, że też dochodzę do wniosków takich, że Zadaję sobie pytanie, czy ja jako chrześcijanin, jako ten, który poważnie traktuje chrześcijaństwo, wiarę w Pana Jezusa, to myślę o tym często. Jak często o tym myślę, jak często o tym rozmyślam. I czy to jest jakby taką integralną częścią mojego życia, ta historia, która się wydarzyła 2000 lat temu. Czy ja tylko wtedy, kiedy przychodzą święta, to jakby troszkę o tym pomyślę, troszkę posłucham sobie w radiu, troszkę w telewizji, coś takiego się wydarzyło, czy rzeczywiście codziennie, czy jak najczęściej, o ile tylko mogę, to jakby przypominam sobie, wspominam i to odnoszę do swojego życia. I to jest to pytanie, które ja sobie zadaję. I jest taki fragment w Hebrajczyków, 12 rozdział, który niedawno miałem okazję czytać i tym chciałbym się z wami podzielić. I za chwilkę jeszcze jeden też również z Hebrajczyków kilka stron wcześniej. Jest napisane tutaj w 12 rozdziale Hebrajczyków tak. Z tego powodu my, otoczeni tak wielką rzeszą świadków, odrzućmy wszelkie przeszkody oraz krępujący nas grzech i biegnijmy wytrwale w wyznaczonym nam wyścigu. Utkwijmy wzrok w Jezusie, w tym, który wzbudza i doskonali wiarę i który ze względu na czekającą go radość wycierpiał krzyż, nie zważając na hańbę, i zajął miejsce po prawej stronie tronu Boga. Pomyślcie o tym, który ze strony grzeszników doznał wobec siebie takiej wrogości, abyście zniechęceni nie upadli na duszy. W walce z grzechem nie opieraliście się jeszcze aż do przelania krwi. Całkowicie zapomnieliście też o zachęcie, która odnosi się do was jako synów. Synu mój, nie lekceważ pouczeń Pana i nie zniechęcaj się, gdy On wytyka ci błędy. Bo kogo Pan kocha, tego karci i okazuje surowość wobec każdego syna, którego darzy uznaniem. Cierpliwie znoście karcenie, jest ono dowodem, że Bóg obchodzi się z wami jak z synami. Bo nie ma syna, którego by ojciec nie karcił. Potem jeszcze kilka wersetów dalej jest napisane tak. Ziemscy ojcowie karcili nas według własnego uznania w trosce o nasze krótkie życie. Natomiast Bóg czyni to dla naszego dobra, abyśmy uczestniczyli w Jego świętości. Żadne karcenie w chwili, gdy nas dosięga, nie sprawia nam radości, lecz łączy się z bólem. Później jednak tym, którzy dzięki Niemu zostali wyćwiczeni, zapewnia pełen pokoju owoc sprawiedliwości. Dlatego wznieście opuszczone ręce, wzmocnijcie omdlałe kolana i prostujcie ścieżki dla swoich nóg, aby to, co kalekie, nie opadło, nie odpadło, ale raczej wyzdrowiało. No i ten fragment, moi drodzy, jest taki wyjątkowy z kilku powodów, ale te dwie rzeczy, które tutaj zauważam, to jest to, że my w zmartwychwstaniu i w czasie tego święta potrzebujemy o dwóch rzeczach takich zasadniczych sobie powiedzieć. Przede wszystkim to nie możemy traktować zmartwychwstania jako dzieła, które tylko i wyłącznie jest czymś, co daje nam łaskę do życia, które nas zachęca do tego, że Pan Bóg jest ponad wszystkim, ale to oczywiście tak jest, to tak jest i nie można temu zaprzeczyć, że zmartwychwstanie nadaje sens naszemu życiu, że nie ma, gdzie miałem tam okazję ostatnio, taką okazję rozmawiać z kimś, kto jest zupełnie spoza Kościoła, z pewną osobą i jakby widziałem, że w życiu tej osoby nie ma takiego kierunku, nie ma kierunku, w którym można by było, czy sensu takiego, który czegoś, co nadaje sens jej życiu. I to jest takie, dla mnie było to bardzo uderzające, że jakby życie bez Pana Boga jest takim życiem po omacku, że my nie wiemy, w którą stronę mamy iść, czy ja mam pójść w tą stronę. Jesteśmy targani różnymi pomysłami, różnymi ideami na życie i czasami robimy tak, próbujemy w tą stronę iść, próbujemy szukać rozwiązań w czymś innym, potem łapiemy się czegoś innego i to nasze życie bez Pana Boga jest takim jednym wielkim chaosem. Natomiast życie z Jezusem Chrystusem, tym, który umarł, o którym wiemy, że wiemy, wierzymy z całego swojego serca, że On umarł, że On zmartwychwstał, to nadaje sens naszemu życiu. Ale chcę powiedzieć właśnie o tym, o czym zacząłem i ten wątek chciałbym skończyć, to, że jakby to jest ta jedna część, to, że Pan Jezus zmartwychwstał, że Jego łaska jest tak ogromna, że to jest coś takiego, co jest nam trudno zrozumieć, że my naprawdę nic już nie musimy zrobić. Nie musimy nic zrobić, żeby zasłużyć na zbawienie, że nie musimy nic zrobić. Właśnie ze względu na to, że Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, że On zmartwychwstał, kompletnie nic nie musimy robić. I to jest ta obrazoburcza łaska, która dla wielu z nas jest nie do przejścia. Nie potrafimy tego pojąć. Bardzo na siłę chcemy uczynkami zarabiać sobie na zbawienie, zasługiwać na to zbawienie. Musimy to robić, bo jakby jesteśmy tego nauczeni i jest to w naszej naturze. I to jest ta jedna rzecz, o której chcę mówić, że to jest nie tylko to. Nie wolno nam tylko w ten sposób traktować naszego chrześcijaństwa, bo to jest jakby jedna rzecz. To się wydarzyło, to się stało, my już to mamy, to już się nigdy nie odstanie, to już nie jesteśmy w stanie nic zrobić z tym, żeby coś zmienić w tym kierunku. Jesteśmy zbawieni, będziemy zbawieni, będziemy całe życie już z Panem Bogiem, mam tą pewność zbawienia przez Jezusa Chrystusa, przez Jego łaskę. Natomiast drugi aspekt tego zmartwychwstania jest to, że Pismo Święte mówi do nas, utkwijmy wzrok w Jezusie, odrzućmy wszelkie przeszkody oraz krępujący nasz, jakby odrzucajmy wszelkie przeszkody. To nie tak, że odrzućmy, bo to nie można jednorazowo tego odrzucić. Pismo Święte mówi, że jakby tutaj jest ten ciągły tryb potrzebny, żeby to potraktować. Odrzucajmy wszelkie przeszkody krępujące nas grzech i biegnijmy wytrwale w wyznaczonym nam wyścigu. Utkwimy wzrok w Jezusie, w tym, który wzbudza i doskonali wiarę i który ze względu na czekającą go radość wycierpiał krzyż, nie zważając na hańbę, i zajął miejsce po prawej stronie tronu Boga.
Pomyślcie o tym, który ze strony grzeszników doznał wobec siebie takiej wrogości, abyście zniechęceni nie upadli na duszy. I potem jeszcze jest taki fragment, który też przeczytałem, który jest też bardzo ważny. Nie chcę, żeby jakby czytać Pisma Świętego bez kontekstu. W walce z grzechem nie opieraliście się jeszcze do przelania krwi. Całkowicie zapomnieliście o zachęcie, która odnosi się do was jako do synów. I potem jest cały ten fragment o karceniu, o tym, ten piękny obraz, który jakby zestawia karcenie Pana Boga, który przychodzi do naszego życia, żeby jakby wytykać nam błędy, ale tylko po to, że Jego karcenie i Jego nawet surowość, bo tak jest w Piśmie Świętym napisane, to czytaliśmy dalej, ma tylko i wyłącznie wymiar pozytywny do naszego życia. On chce dla naszego życia dobra. Jest tutaj napisany tak piękny werset. Ziemscy ojcowie karcili nas według swojego uznania, w trosce o nasze krótkie skądinąd życie, a Bóg natomiast czyni to dla naszego dobra, abyśmy uczestniczyli w Jego świętości. No i potem też zachęcam, żeby to sobie samemu postudiować, ten fragment i nad tym głęboko się zastanowić. W każdym razie, wracając do tej głównej myśli, to chcę powiedzieć, że to, co tutaj jest napisane, jakby zachęcam bardzo gorąco i to jest dla mnie bardzo ważne. To jest dla mnie osobiście bardzo ważne, dlatego że w czasie tych świąt potrzebujemy sobie uświadamiać, że cały rok, całe nasze życie z Panem Bogiem, codzienne nasze życie powinno być stylem całego naszego życia, powinno być to, co jest tutaj napisane. A więc odrzucajmy wszelkie przeszkody krępujące nas grzech, biegnijmy wytrwale w wyznaczonym wyścigu, utkwijmy wzrok w Jezusie, w tym, który wzbudza i doskonali wiarę i który ze względu na czekającą go radość. I to jest to, co jest tutaj napisane, co powinno być świadomością naszą codzienną. Powinniśmy być świadomi tego, co się wydarzyło, jakie to ma znaczenie dla naszego życia. Który ze względu na czekającą go radość wycierpiał krzyż, nie zważając na hańbę, i zajął miejsce po prawej stronie tronu Boga. Pomyślcie o tym, który ze strony grzeszników doznał wobec siebie takiej wrogości, abyście nie byli zniechęceni, nie upadali na duszy. I jakby ta dwoistość tego przesłania, które tutaj jest, o czym ja mówię. Po pierwsze, mamy pewność w Jezusie Chrystusie, tego, co On dla nas zrobił. Możemy utkwić wzrok w Jezusie. Możemy być pewni tego, że On wzbudza i doskonali wiarę. Natomiast ten drugi aspekt tego dzieła Jezusa, który dokonał dla nas, którego dokonał dla nas na krzyżu, jest to wszystko, w jaki sposób się to działo, co się działo i jakie to ma znaczenie w sensie takim, jak my mamy inaczej przez to żyć. Wiecie, ja to rozumiem tak, kochani, że jeśli patrzcie na Jezusa, który wycierpiał krzyż, nie zważając na hańbę i zajął miejsce po prawej stronie tronu Boga. Pomyślcie o tym, który ze strony grzeszników doznał wobec siebie takiej wrogości, abyście nie upadali na duszy. To dla mnie to jest przesłanie chrześcijańskie, jakby Prawie że puenta przesłania chrześcijańskiego. Więc jeśli ja patrzę na Jezusa Chrystusa, który wycierpiał krzyż, patrzę na Jezusa, który doznał wobec siebie takiej wrogości, patrzę i uświadamiam sobie całą tą Jego drogę, którą On przeszedł. Oczywiście tutaj jest bardzo też niezwykle napisane, jaki był cel, bo wiedział, że czeka go radość, czyli który ze względu na czekającą go radość to wszystko wycierpiał. I każdy z nas dokładnie w takiej samej sytuacji jest, w jakiej był Jezus. My oczekujemy na radość, my mamy tę radość zapewnioną, która będzie z nami na zawsze i nie będzie nic nam tej radości zmącać. Nie będzie ona zakłócona kompletnie niczym. Będziemy wiecznie z naszym Panem Bogiem, w Jego wiecznej radości żyć na zawsze. Ale też chcę powiedzieć, że wcześniej ta postawa, przede wszystkim postawa, jaką my mamy przyjąć w tym życiu, chrześcijańska postawa, jest patrzeniem na Jezusa Chrystusa i życiem, stylem takiego życia, prowadzenie stylu takiego życia, jaki żył Jezus. Czyli jak najwięcej możemy, jak najbardziej się upodobnić do tego, co robił Jezus. Czyli patrzymy na Jezusa, utkwimy w nim wzrok, spoglądamy na Jezusa i biegnijmy wytrwale wyścigu. Te wszystkie rzeczy, które się dzieją, jakie to ma znaczenie? Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że często są takie momenty w naszym życiu, kiedy my bardzo się obruszamy, bardzo się buntujemy, nie potrafimy znieść wrogości, nie potrafimy znieść tego, kiedy ludzie nas prześladują, kiedy różne kłamliwe rzeczy na nas mówią, kiedy cierpimy w taki niesprawiedliwy sposób, kiedy nie dostajemy tego, co bardzo chcemy. Jest tego naprawdę całe mnóstwo. Kiedy dzieją się jakieś dramaty w naszym życiu straszne, kiedy przeżywamy różne trudne momenty, trudne rzeczy w naszym życiu, które być może nawet nigdy, a może u schyłku naszego życia będą rozwiązane, to wtedy w tych wszystkich trudnych momentach potrzebujemy naprawdę się na chwilkę zatrzymać, patrzeć, spoglądać na Jezusa i mówić sobie, że jeśli Jezus to wszystko wycierpiał, jeśli Jezus to wszystko przeszedł, to ja też to zrobię, też dokończę tego dzieła. Będę biegł, nie będę się zatrzymywał. I wiecie, my nie możemy próbować rozwiązywać tych spraw po swojemu. Nie możemy powiedzieć, że ja teraz to załatwię po swojemu, ja teraz się zemszczę, ja teraz pokażę, co to nie ja. Sam mam takie myśli często. Ostatnio się dzieliłem, jak mnie ktoś tam denerwował, jakiś kierowca, jak na rowerze jechałem i mnie bardzo gdzieś tam przede mną sobie tak mnie bardzo źle potraktował. Jakie myśli w moim sercu się pojawiały i coś tam we mnie dzieje w środku. I to wszystko jest jakby stoi w sprzeciwie do tego, co Pan Jezus zrobił. W takich momentach tych wszystkich, kiedy jest nasza taka złość, kiedy jest taka chęć zaprowadzenia sprawiedliwości, chęć pokazania komuś, ja mu pokażę. Ja będę taka mściwość, ja to ostatnio tak nazwałem, że jest taka mściwość, że jakby sam wycierpiałem kiedyś, ktoś mi coś zrobił, więc ja teraz pokażę, co to nie ja.
I w tym wszystkim naprawdę muszę powiedzieć z pełnym przekonaniem, stuprocentowym przekonaniem, że życie z Jezusem nadaje sens mojemu życiu, dlatego że ja już nie muszę, naprawdę ja nie muszę o nic walczyć. Ja nie muszę nikomu nic udowadniać, nie muszę się buntować, nie muszę walczyć na własną rękę o sprawiedliwość, nie muszę robić wielu setek tysięcy rzeczy, żeby udowodnić, żeby coś kogoś przekonać, żeby dowieść sprawiedliwości, żeby oddać sobie to, co mi się należy, tak, bo to przecież mi się należy, ja na to zasługuję, ktoś mi zasługuje, więc teraz będę robił, wiecie, tak politycy często funkcjonują, całe życie poświęcają na to, żeby udowodnić, że oni są tymi wyjątkowymi. Ja już nie muszę naprawdę tego udowadniać. To jest coś pięknego, niezwykłego, to jest coś, co mnie bardzo porusza, co mnie dotyka i co mnie przekonuje w tym czasie Wielkiej Nocy. I to jest też coś, czego się uczę, że to nie jest tak, że tylko w czasie tych świąt mamy tak żyć. Te święta są jakby takim głębszym troszkę może zastanowieniem nad tym, żeby zgłębić to troszkę bardziej się zastanowić nad tym, ale to wcale nie jest czas, w którym my potrzebujemy tylko w tym czasie tak żyć, ale całe nasze życie w ciągu całego roku tak powinno wyglądać. I jeszcze tylko chciałem na koniec taki fragment, który wcześniej powiedziałem, to drugą rzecz, którą chciałem się podzielić, to też Hebrajczyków, jedna strona wcześniej, o wierze. Wiecie, jak o tym, co ja mówię, to wszystko się tak pięknie ze sobą zazębia, dlatego że jakby wiara jest zasadniczą rzeczą w naszej wierze, jest wiara w to, co Jezus Chrystus zrobił. Jakby bez zmartwychwstania chrześcijaństwo nie istnieje. Nie ma takiej możliwości, żeby to miało sens. No i ten fragment taki tylko dla zachęty chciałem nam wszystkim, żebyśmy mogli wręcz tylko się tak upajać tym cudownością tego fragmentu i zachęcić siebie, każdy z nas, żeby to było zachętą dla nas. I dla mnie jest to ogromną zachętą, kiedy czytałem te słowa kilka dni temu, zastanawiałem się nad tym, ogromną zachętą jest to dla mnie. I ta wiara, która trzyma mnie, wiecie, dlaczego ja tak mówię, tak przeżywam to naprawdę, bo jak patrzę na ludzi, którzy żyją bez wiary, to naprawdę jest to życie smutne. Jest to życie trudne, smutne, pełne takich chwil, w których czujemy się bezradni całkowicie. I wiecie, z Jezusem jest taka jest różnica, że kiedy żyjemy z Jezusem Chrystusem, to też czujemy się bezradni. Też czujemy się bezradni, też czujemy się, że nie jesteśmy w stanie nic zrobić, ale ta bezradność polega, różnica tej bezradności polega na tym, że ja jestem bezradny, ale wiem, że Jezus jest w stanie zrobić wszystko w moim życiu tak, jak On wie najlepiej, zgodnie z tym, co On chce dla mnie najlepiej, a wiem, że On chce dla mnie najlepiej, więc z tej bezradności ja się cieszę z tej bezradności, dlatego, że wiem, że Jezus zadba o mnie najlepiej, lepiej niż ktokolwiek inny. Natomiast kiedy ktoś żyje bez wiary, to w tej bezradności nie ma już niczego i nikogo, kto by mógł mu pomóc, kiedy nie ma wiary.
Kiedy żyję życiem pozbawionym wiary. No i to jest takie dla mnie niezwykłe, coś naprawdę pięknego. Wiara jest podstawą spełnienia się, to jest 11 rozdział Hebrajczyków, wiara jest podstawą spełnienia się tego wszystkiego, co jest treścią nadziei. Przekonaniem o prawdziwości tego, co niewidzialne. Ze względu na nią starsi ludu otrzymali dobre świadectwo. Dzięki wierze pojmujemy, że wszystko, co istnieje w czasie i przestrzeni, zostało ukształtowane słowem Boga. Także to, co widzimy, nie powstało z rzeczy widzialnych. Dzięki wierze Abel złożył Bogu cenniejszą ofiarę niż Kain. Ofiarę, na podstawie której otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy, gdy Bóg uznał jego dary. I dzięki tej wierze, choć umarł, wciąż przemawia. Dzięki wierze został zabrany Henoch, tak że nie oglądał śmierci. Nie odnaleziono go, ponieważ Bóg go zabrał. Lecz zanim to się stało, otrzymał świadectwo, że się podobał Bogu. Bez wiary, przeciwnie, nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przychodzi do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i nagradza tych, którzy Go poszukują. Dzięki wierze Noe, ostrzeżony o tym, czego jeszcze nie widziano, przejęty przestrogą, zbudował arkę dla ocalenia swojego domu. Przez nią wydał wyrok na świat, ale też stał się dziedzicem sprawiedliwości, której miarą jest wiara. Dzięki wierze Abraham usłuchał wezwania, żeby udać się do miejsca, które miał objąć w dziedzictwo. I wyruszył, nie wiedząc, dokąd idzie. Dzięki wierze zamieszkał jako cudzoziemiec w ziemi obiecanej na obczyźnie, żyjąc pod namiotami z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Czekał bowiem na miasto o stałych fundamentach, którego architektem i budowniczym jest Bóg. Dzięki wierze również sama Sara, niepłodna, otrzymała, i to pomimo podeszłego wieku, moc poczęcia, gdyż uznała tego, który złożył obietnicę, za godnego zaufania. Dlatego też od jednego człowieka, i to martwego, dla rodzicielstwa pochodzi potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie i jak piasek na brzegu morskim. Ci wszyscy poumierali w wierze, nie otrzymali tego, co głosiło obietnicę. Ich spełnienie zobaczyli jednak jakby z daleka. I też tutaj jeszcze jest taki fragment o Mojżeszu, który też, bo całego rozdziału nie będziemy czytać. Dzięki wierze Mojżesz, kiedy dorósł, nie zgodził się, żeby go nazywano synem córki faraona. Wolał raczej dzielić cierpienia razem z ludem Bożym, niż zażywać przemijającej rozkoszy grzechu. Uznał on hańbę Chrystusową za większe bogactwo niż skarby Egiptu. Kierował wzrok na zapłatę. Dzięki wierze opuścił Egipt, nieprzestraszony gniewem króla, trzymał się bowiem niewidzialnego tak, jak gdyby go widział. Na tym zakończę w fragmencie czytanie Pisma Świętego. Dziękujemy Tobie, Panie Boże, za Twoje słowo. Modlę się, by ono przemawiało do naszych serc, do naszych dusz, żeby zmieniało nasze życie.
I wiecie, kiedy czytamy te historie, to wydaje się, że one takiego, no nie mają za wielkiego przełożenia na nasze życie, bo tam jakiś Abraham sobie możemy myśleć, jakaś tam Sara, jakie to ma znaczenie, ale wiecie, kiedy tak się wgłębimy bliżej, zastanowimy tak troszkę, usiądziemy i zastanowimy się nad tym w ciszy, to okazuje się, że te wszystkie historie, o których tutaj czytaliśmy, wiara miała w nich zasadnicze znaczenie. Bez wiary nie byłoby siły w tych ludziach, żadnej siły, żeby czekać na spełnienie tego, co się miało wydarzyć. Każdy z nich miał ogromne pragnienie, każdy z nas ma pragnienia, marzenia, wielkie marzenia, wielkie pragnienia, rzeczy, które cały czas są jeszcze niezrealizowane. Czekamy na to, pragniemy tego. No i ta wiara, tylko ta wiara tak naprawdę daje nam siłę do tego, żebyśmy mogli czekać, tak jak Pan Jezus, który czekał w cierpliwości, czekał w pokorze, przechodził przez to wszystko i czekał na spełnienie się tej obietnicy, która jest pewna, która jest stuprocentowa, która jest niezachwiana. Tymi słowy chciałem się, moi drodzy, z wami podzielić, zachęcić nas do życia z Panem Bogiem, do wiary, żebyśmy mogli rozbudzać w tym czasie też, w tym czasie, szczególnym czasie świąt, żebyśmy mogli znaleźć chwilę, żeby móc budować swoją wiarę przez słowo, przez modlitwę, przez post i żebyśmy mogli być silniejsi, bo bez wiary będziemy naprawdę słabi. Ja dziękuję Jezusowi, mojemu kochanemu Panu Zbawicielowi, za to, że był na tej ziemi, że przyszedł na ten świat, że mogę dzisiaj patrzeć na Niego i czerpać siłę do życia, bo wiem, że bez Niego byłbym bezradny i byłbym nikim i niczym. Bardzo się cieszę, że mogliście być ze mną, że jesteście tam po drugiej stronie. Naprawdę serdecznie Was pozdrawiam i już się nie mogę doczekać na spotkanie z Wami. Jak tylko te ograniczenia będą zdjęte, zmniejszone te metry, to już się tutaj spotkamy i będziemy mogli świętować obecność naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam też do wieczerzy, żebyście mogli sobie zrobić w rodzinach wieczerzę, przypominać, czytać, świętować, cieszyć się z naszym kochanym Panem Jezusem Chrystusem. Błogosławię Was i papa.